W dzisiejszych rozwiązaniach stosowanych w samochodach nawet najprostsze naprawy potrafią przysporzyć wiele problemów. Nowoczesne samochody wymagają fachowej wiedzy, profesjonalnych narzędzi oraz fachowców, którzy potrafią połączyć to w całość. Szczególnie dotyczy to układów hamulcowych oraz innych systemów bezpieczeństwa. Nazywam się Tomasz Binkowski, jestem opiekunem sieci ATE Centra Hamulcowe. Zapraszam do odwiedzenia kilku z nich. Dzisiaj jesteśmy w Myszkowie, w serwisie u Kamila Przybyłka, Wika Autoserwis, centrum hamulcowe od ładnych kilku lat z nami już współpracujące. Jak sobie dzisiaj radzą z problemami technicznymi? Cześć Kamilu!
Cześć Tomku, miło mi Cię widzieć. Mieliśmy problem taki ciekawy z hamulcami w Volvo. Udało nam się go rozwiązać, ale dzięki hotline'owi szybciutko okazało się, że przyczyną jest pompa ABS-u. Dzięki wsparciu infolinii technicznej ATE mamy możliwość szybszą naprawę samochodów oraz rozwiązywanie trudnych problemów technicznych w układach hamulcowych, co przekłada się na szybszy proces naprawy oraz zadowolenie naszych klientów.
Do serwisu Wika Autoserwis trafiłem, o ile dobrze pamiętam, 15-16 lat temu. Zawsze szukałem serwisu, który dobrze by mnie obsługiwał i do tej pory utrzymuję się jako klient w tym serwisie. Przede wszystkim obsługa, ale za tym musi też iść jakość produktów, które wykorzystuje Wika Autoserwis i z doświadczeń, jakie mam wieloletnie, zawsze korzystają z produktów najwyższej jakości. W związku z tym, że bardzo dużo podróżujemy z rodziną, często jeździmy poza granice kraju, dla nas bezpieczeństwo jest dla mnie i dla mojej rodziny podstawą.
Z tą firmą, tym warsztatem jestem związany od początku jej działalności. Jestem bardzo zadowolony, polecam go wszystkim znajomym.
Nazywam się Kamil Przybyłek, prowadzę warsztat samochodowy w Myszkowie, Wika Autoserwis. Należymy do centrów hamulcowych ATE.
Kolejnym naszym centrum hamulcowym ATE jest Mototronik Tomasz Sztorc, Niedomice koło Tarnowa. Piękny, rewelacyjny warsztat i istna fabryka mocy. Przekonacie się sami.
No siema, w końcu jesteście.
Cześć Tomaszku.
Chodźmy do biura, pokażę Ci, gdzie się wszystko zaczyna. Tutaj przyjmujemy klientów, wypełniamy zlecenia, mamy ekran z podglądem bezpośrednio na hamownię. Tutaj mierzę samochody, hamuję je i tutaj wyciskamy z nich to, co można wycisnąć.
Wszystkie soki.
Oczywiście wszystko na bardzo bezpiecznym poziomie, tak?
Czyli to jest ten sam widok, który klient ma w biurze obsługi klienta.
Tak, według mojej oceny jest to najlepsza hamownia, jaka jest dostępna na rynku europejskim. 1050 Nm pomiaru na jednej osi, czyli można zmierzyć naprawdę mega, mega mocne samochody. Zdecydowałem się na autoryzację marki ATE, ponieważ nie sztuką jest rozpędzić samochód, ale sztuką też jest zahamować. Samochody po modyfikacji są jeszcze szybsze, dlatego wymagam od hamulców bezwzględnej skuteczności. Część warsztatowa umożliwia utrzymanie samochodu we właściwym stanie technicznym oraz możliwości doposażenia lub modyfikacji mechanicznych. Oferta firmy Mototronic skierowana jest do wszystkich klientów, którzy chcą poprawić osiągi swojego samochodu.
Witamy dzisiaj z Łomianek, serwis samochodowy Morela. Poznamy dzisiaj kobiece oblicze w warsztacie, czyli warsztat na obcasach.
Warsztat na obcasach to taki pomysł, który gdzieś tam mi się kilka lat temu zrodził, w chwili, kiedy już się poczułam pewniej w tym miejscu. Początki były różne. To był taki pomysł, że ja wstałam któregoś dnia i stwierdziłam, że skoro już jestem kobietą, to dlaczego mam tego nie wykorzystać, a nie ciągle gdzieś się chować, bo ja jestem kobietą w tej branży, a w branży jest mało kobiet. Odwróciłam rolę. I dzięki temu rzeczywiście coraz więcej klientek mamy. Klientki potrzebują kogoś, komu mogą zaufać, zawierzyć, poczuć się bezpiecznie. Czyli to też, co istotne w układach hamulcowych, czyli to poczucie bezpieczeństwa w tym serwisowaniu samochodów dla kobiet, myślę, że ma większe znaczenie niż dla mężczyzn. Klientów mam stałych, więc oni nie są zdziwieni, są przyzwyczajeni do tego, że jednak się znam na tym, co robię, że ta wiedza techniczna to jest coś, co posiadam. My specjalizujemy się w grupie Audi, jeżeli chodzi o marki i naprawy. Jeżeli chodzi o zakres, to praktycznie wszystko poza blacharstwem i lakiernictwem. Takie poważne rzeczy jak remonty silników, które też robimy, więc tutaj dla nas każda usługa, każdy klient jest tak samo istotny. Warsztat, żeby miał zadowolonych klientów, musi spełniać trzy warunki. Pierwsze to jest wysokiej jakości obsługa klienta, drugie to jest wysokiej jakości wykonanie usługi, a trzecie to są wysokiej jakości części.
Z serwisu jestem naprawdę zadowolony, jest wszystko wykonywane na czas.
Jesteśmy centrum hamulcowym ATE, nie mamy reklamacji, klienci są zadowoleni przede wszystkim, czyli nie wracają z problemami.
Cztery sztuki mam na miejscu. Jesteśmy w wyjątkowym miejscu, gdzie oprócz produktów ATE montowane są inne elementy z oferty Continentala. Serwis BestDrive, Motocom Włocławek.
W sieci BestDrive jesteśmy już 7 lat. Od 2015 roku związaliśmy się z Continentalem. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Naszym klientom oferujemy produkty najwyższej jakości klasy premium.
Dziękuję panu.
Jakość gumy Continentala została również przeniesiona na przednią szybę w postaci wycieraczek.
Pewnie, że zadowolony.
Zadowolony, no zadowolony klient.
Od lat, to fakt.
Od lat, od wielu lat. W naszej ofercie mamy również akumulatory do wszystkich modeli aut, również z systemami start-stop. Żeby zapewnić długą i bezproblemową pracę silnika, montujemy zestawy rozrządu firmy Continental. W naszej ofercie mamy również układy hamulcowe z grupy Continentala firmy ATE. Do centrum hamulcowego ATE należymy już od 4 lat.
Kościerzyna, serwis samochodowy Atro. Tutaj nasz profesor Edmund Troka razem z synem Bartkiem rozwiązują najcięższe przypadki w dziedzinie układów hamulcowych.
W branży motoryzacyjnej pracuję 46 lat. Warsztat prowadzę 35 lat, a serwis ATE prowadzę około 15 lat. Współpraca z firmą ATE daje obu mierne korzyści. No, szkolenia tak, to jest na wysoki poziom. Można jechać na to samo szkolenie 3-4 razy i zawsze człowiek się coś dodatkowo innego jeszcze dowie. Także szkolenia są w formie bardzo, bardzo takiej ciekawej. Warto korzystać ze szkoleń.
Przy okazji wizyty w Kościerzynie natrafiliśmy na ciekawy przypadek Mercedesa. Kierowca skarżył się na bicie. Sprawdzić, czy sama powierzchnia samego przyrządu jest równa. Mieliśmy okazję wziąć udział w procesie weryfikacji usterki. Przy używanej tarczy hamulcowej mierzymy tylko różnicę grubości, bo nam pomiar jakby bicia tutaj nas nie interesuje.
Nie wyjdzie. Mimo pomiarów czujnikiem zegarowym piasta 200, no super, idealna. Po założeniu tarczy na piastę 200, no super, idealnie, no to nic, tylko zakładać koło i klienta wypuszczać. A klient z problemem przyjechał i nie tylko to polega na wymianie czy na sprawdzeniu, ale szukamy, szukamy, szukamy.
Dzięki wspólnej pracy mechaników i pana Edmunda udało nam się rozwiązać dzisiaj problem, którym niestety okazała się piasta.
Potencjalnych klientów, którzy chcieliby skorzystać z usług dobrych warsztatów, proponowałbym wybierać warsztaty raczej, które są dobrze wyposażone, które prezentują jakąś wiedzę. No nie zawsze warsztat idzie w parze z odpowiednim doświadczeniem czy z jakimś nowocześniejszym sprzętem.
Dzisiaj dotarliśmy do Trójmiasta, konkretnie do Gdańska, do serwisu US Explorer. Panowie z serwisu zajmują się obsługą klientów indywidualnych, jak również klientów flotowych.
Bardzo dużo obsługujemy nowych samochodów. Nasza firma się zajmuje obsługą flot. Od pewnego czasu żeśmy testowali wszelkiego rodzaju hamulce różnych firm i najbardziej się sprawdziło, jak zawsze, ATE. Praktycznie we wszystkich markach wymieniamy układy hamulcowe. Bardzo dużo obsługujemy Mercedesów. Każdy się też dziwi, dlaczego u nas wymiana klocków trwa koło godziny, a nie 15 minut. Z tego względu, że są jarzma, czyszczone prowadnice, sprawdzone gumki, jeżeli trzeba, wymieniamy. Nawet klient o tym nie wie, żeby tam nie dostawał się żadnego rodzaju brud, żeby za 3 miesiące się nie okazało, że auto znowu ma problem z układem hamulcowym. To jest też zapomniany temat. Powinno się wykonywać przynajmniej co 2 lata wymianę płynu hamulcowego. Nikt na to nie zwraca uwagi. Jeżeli my montujemy zacisk hamulcowy swój, wymieniamy ten płyn hamulcowy z tego względu, żeby nie było zaraz historii, jest problem z nowym zaciskiem. Często jak wymieniamy płyn hamulcowy, to widać, że leci nie płyn, a coś czarnego, jakby olej z silnika. Jeżeli silnik słabo chodzi, to się nie rozpędzimy, ale wyhamować trzeba i skręcić też trzeba. Także tutaj trzeba naprawdę zwrócić dużą uwagę, gdzie wstawiamy, do kogo samochód i jakie stosujemy części. W Centrum Hamulcowym ATE jesteśmy od 3 lat.
Jak mieliście okazję zobaczyć, nasza wiedza i doświadczenia konstruktorów i producentów układów hamulcowych, którą dzielimy się podczas szkoleń, zapewnia najszybsze rozwiązanie najtrudniejszych przypadków, skrócenie czasów naprawy oraz zapewnienie najwyższej jakości obsługi. Dlatego ważne jest, komu powierzamy nasz ukochany samochód, który ma nas bezpiecznie dowieźć na wakacje lub służyć nam w codziennej pracy.
Serwis Wika gwarantuje mi dostawę produktów, które tą gwarancję bezpieczeństwa mi dają, oraz no, ta obsługa, która też daje mi pewność dojechania do celu i tyle.
Polecam każdemu, który ma problem z samochodem, zajechać tutaj i naprawdę dostanie fachową poradę i na czas zrobiony samochód.
Mototronik, mam pewność, że wszystkie usługi zostaną wykonane profesjonalnie, z jak najwyższą dbałością, a przede wszystkim wszystkie użyte części są najwyższej jakości.
Na tle innych warsztatów wyróżnia profesjonalizm i pełne zawodowstwo. Jestem naprawdę za bardzo zadowolony.